Jak myślisz, kto ma największe szanse wygrać ten program, nie kierując się twoimi sympatiami ani antypatiami?
Myślę, wiesz co, z tego, co wczoraj sobie trochę podsłuchałam, to myślę, że chyba Martyna, bo ona jest chyba tak jakby najbardziej jeszcze nie popsuta, <laughs> że tak brzydko powiem, i może po prostu kupić to.
Mhm. Mhm.
Nie kupić?
Ich?
To się mówi kupić? Kupić widzów.
No, można coś kupić, no można, dobrze, dobrze.
Kupić widzów z tą właśnie jeszcze tą niewinnością i tą, no, szczerością.
A twoim zdaniem, bo jak dla mnie jest bezbarwna i jest taka mało charakterystyczna, nie ma charakteru.
Mhm.
I czy to jest zwycięzca Big Brothera?
Mhm.
Bo dla mnie nie, a dla ciebie?
Wiesz co? Ona zrobiła bardzo duży postęp. Trochę dużo się rozwinęła.
Ale zaczynała od takiego, no zera, nie? I tak jakby są ludzie, którzy są ciekawsi i już odpadli i tak jakby ona ich trochę...
No. Mhm. Wiesz, może ona po prostu była zawsze w takiej bezpiecznej strefie, że tam się nie kłóciła, zawsze była taka, no tak jakby z boku, że
Hmm? Bo jakby postawić ją w kontrze z Kamilem, no to jest nijaka. I co myślisz o tym, jakby wygrał Kamil? No, wiesz, no, byłaś tam, nie?
wiesz, ja będę się <laughs> cieszyć chyba teraz dla każdego, ale myślę, że no trudno mi to oceniać. No kurde, no pięknie mu poszło to nasze testowanie naszej wytrwałości. Co bym myślała, jakby no nie wiem, dla mnie to nie jest wygrany na pewno.
A Wiktor?
Wiktor, tak, ja mu mocno kibicowałam od samego początku, no może nie od samego, od środka.
Mhm.
Za to, jak mnie wspierał, jak mnie podnosił na duchu i był moim tam friendem.
Mhm.
To tak, bardzo mu tego życzę również.
Czyli każdemu.
Każdemu, tak, każdemu po trochę, ale to już nie w moich rękach, no.
<laughs>
Wiesz, ja nie widziałam tego, nie oglądam, więc nawet nie wiem, jacy oni są naprawdę z tej drugiej perspektywy, nie?
Mhm. Mhm.
Ja wiem, jacy oni byli w środku.